Don't be scared.
Witajcie, z tej strony Surpos, a to kolejny odcinek z One Week at CHuck's. Tak, kolejny. <laughs> Okej, zaczynam piątą noc. O, tak w ogóle chciałbym wspomnieć, że teraz do wszystkich odcinków są napisy. Żeby wiedzieliście, co ten gościu na przykład w minigierce mówi. Więc macie tam napisy. Nie? Dobra. Tam w ustawieniu. Chyba wiecie. No dobra. Oczywiście nasz... Nie będę na niego nazywać. Nie wiem, jak oni się nazywają. Nie mogę się doczytać całkowicie. Jest Bob. W każdym razie jest Bob. Dajmy Henry i Bob, bo tak mi się ich wygodnie mówi na nich. Henry i Bob będzie. <gasps> Czas już poszedł na spacerek. Pieseł też już jest na spacerku. Tak w ogóle się dowiedziałem, że ten pies, o którym ja zawsze... Ja już w ogóle tak będę mówił cały czas na niego pies. Okazuje się, że to nie jest pies, że według twórcy to jest kot. Dokładnie, że to jest Sheila kot. Sheila. A ten to jest Mirror coś, nie pamiętam, Mirror. <laughs> Mirror kata, nie, Mirror Kakao. Nie wiem, ale w każdym, a czy nie wiem, spadaj. Musiałem teraz dwa razy nacisnąć? Ej, chyba będzie teraz trzeba. Ale już się pojawił lalk, nie wiem, czy słyszeliście na jakiś taki. <laughs> No kurczę, i od razu na początek znowu ginę. Dobra, zaczynamy od nowa. <laughs> Jeszcze tak sprawdzę, czy wszystko się nagrywa. Dobra, nagrywa się, to spoko. Okej.
A lubię ten śmiech, jaki tu jest w tym pokoju. U Henry'ego i u Boba. U Harry'ego i Boba. Ale w sumie to oni Chuck teraz tak samo szybko się ruszył jak pieseł. Co z tego, że twórca sądzi, że to kot, przyzwyczają się do tego, że to jest pies i będzie pies. Nieważne. Nieważne, jak się go tam nazywa. <laughs> Chyba wiecie, o którego zawsze mówię. Dobra, Harry Bob idzie, a Catmaster jeszcze nie. Po mnie idzie, ale za chwilę. Tak, pierwszy będzie pieseł i Chucks. Pieseł i Chucks. Dobra, dobra, czekamy i czekamy i czekamy. Czekamy. Dobra, nieważne. Za chwilę przyjdzie. Postaram się być cicho, kiedy przyjdą te Harry i Bob. O, teraz przyjdą gdzieś. Bo pamiętam, że były po piesiele. Po piesele. Okej, kaczka. Usłyszeliście? Ja muszę mu odpowiedzieć. Takim. Widzicie, i zniknęli. Ja myślałam ogólnie, że teraz przyszedł Catmaker. A to Chucks był. Niech to szlag. No chociaż raz oszczędźcie ten biedny zegar. Choć nie wiem, może oni sterują tym pilotem, o którym mówi ten zakapturzony gościu. Według mnie to ten zakapturzony gościu właśnie mówi Popper, no tak się nazywa. Popper chyba, albo Chuck, bo on wiem, że tam spiskuje z Popperem. I oni ogólnie chyba tam uwięzili gdzieś tu jakąś dziewczynkę. I spiskowcu. Ciekawe, czy inne animatory też o tym wiedzą. Bo ogólnie staram się teraz, będę starał wrzucać napisy. Takie wiecie, że wiedzieliście, o czym oni gadają, że była fabuła tam zgodna, że wszystko było dobrze.
Już przestraszyłem, że nacisnę tego. Dobra. Jeszcze Harry i Bob jeszcze są. Dopiero będą ustawiać pudełko. Będą wchodzić. Mamy czas. Jeszcze raz. Dawaj, sprinter cat. Wszedł. Ogólnie słyszałam. Nie wiem, czy wy słyszycie to, ten ich śmiech, bo on jest dosyć cichy. No, ale się śmieją. Dwa dranie. W ostatnim odcinku mnie jumpscarowały, więc... Ogólnie jest krótsza reakcja na... Jest krótsza reakcja na ich tam oddanie tego odgłosu, bo jak już oddasz ten odgłos, znaczy jak oni oddają ten odgłos, ten Bob odda, to wtedy dajcie mi dokończyć! To wtedy masz jakieś, powiedziałbym, 3 sekundy może, 3,5 na oddanie tego odgłosu, nie? Oni mają chyba tam 4. Wiem, że trochę dłużej czekają w każdym razie, ale są trudniejsi też, bo trzeba uważać na odgłosy, a nie na to, co patrzysz. I to jest fajne. Choć tak się zastanawiam, jak Henry i Bob mogą przejść przez tą wentylację, jak jest zamknięta. No tak na śruby, nie? Oj! Zapomniałem o Shelly. Raczej o Mirorze Kociele. Kotele? No, koteł. To będzie koteł. Mirror koteł. A to jest pieseł. To koteł i pieseł razem w pokoju. Będą... Ja tak nazwę go. Będzie pieseł, Mirror koteł. <laughs> Fajnie to brzmi. No dobra. Tak, ten pies jest takie run. Ten catmaker to jest takie run. Dun, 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 dun.
Ciekawe, czy coś w tej nocy się nowego pojawi. Bo na razie się nic nowego nie pojawiło. No, za chwilę wejdzie przyjdą Harry i Bob. Raczej Bob. Jakby co, Boba nazywam tego z tymi długimi pazurami, a Henry'ego to jest... Teraz na pewno już słyszeliście. A to ja dokończę. Co? A czyż mi oddałam odgłos? Ej, może... Co? No dobra. Może to już się nie liczyło. Ale już było blisko. No szkoda. Ale tak długo ten film nie ma, to mogę. A lubię śmiech. Bo fajny jest. <laughs> Coś takiego właśnie tam słyszę. Takie. <laughs> No i to wszystko, co chwilę tam słychać. Ale fajnie to jest, że oni tak się że biorą sobie pudełko z to kojarzy z zabawkami i się podsadzają. Ale to już ciekawe, że tylko te lalki żyją. Inne zabawki już nie żyją, taka Barbie. Nie chciałbym zobaczyć, jakby Barbie chciała mnie tutaj zabić. To było w sumie dziwne. Dobra, już pieseł idzie, idzie pieseł. Idzie, idzie. Czekamy, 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 czekamy. To jest. Za chwilę przyjdzie ktoś, ja to wiem. Za chwilę. No i już na pierwszej godzinie jesteście po prostu okropni, jak możecie mi tak zegarek. Swoim pilotem uniwersalnym. Bo tak mi się wydaje, że oni docelują, ale po co? Przecież to nie jest jakaś wielka rzecz, jaką robią. Przecież mogliby gorszą rzecz. Ale ciekawe, czy jak jestem w kamerach, to słyszę takie he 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 od...
Dobra, dobra. Oj, idź już, Sprinter. No i znowu to się stało, że się mu zepsuła animacja, że podeszedł tutaj, ale już nie zrobił w tył. I znowu się coś zbugowało. To było dwa razy ding, ding. Patrz, co na tego porażenia. A w ogóle tylko raz mi się te kaczki uwolniły. W sumie się zastanawiam, co stanie, gdy nie porażę tego chyba Mirrora Koteła. Byś mnie zaskoczył, bo to jest tak, że kiedy tak się odwrócę, to tam nie widzę. I to już tak właśnie działa. I to jest w sumie fajne, że jest kwestia, że możesz go nie zobaczyć. Znowu? Tak szybko? A ja myślałam, że Catmaker jest szybki. A tak w ogóle, Catmaker to jest ten. No ten, tu to, z tego się pojawia ten. Ten coś na zegarze. Ale ten piesek dzisiaj ma przyspieszenia. Dziwne, że te lalki ani razu jeszcze nie były. Może były? No chyba raz były. Ale wcześniej szybciej chodziły. Tak wolę już pieseła niż... Wolę już pieseła niż Henry'ego i Boba. Bo oni są groźniejsi. Według mnie. W ogóle coraz groźniejsi się robią. Znaczy nie, bo Catmaker nie jest aż tak groźny. Już się przestraszyłem, że nie zdążę. O matko, już było blisko, prawie mnie pieseł zabił. Dobra, już idą. Już mają pudełko, za chwilę wejdą. Tam naciskam ten guzik, bo wcześniej nie nacisnąłem, czy nie wiem co. Tak mi się wydaje, że chodzi o ten zbagowany odgłos tego śmiechu. Że po prostu tak się zakrzywił i on tak naprawdę tego nie załapał, ten Bob. Nie załapał tego, że w ogóle gra się chyba wtedy trochę zbagowała, ale nieważne.
W ogóle wam radzę tam włączać napisy, żeby tam rozumieć, co gość tam mówi, nie? Bo według mnie fabuła nawet fajna jest. Co z tego, że ja jej trochę nie rozumiem, ale fajna jest chyba. Oni tam gdzieś tam przetrzymują dziewczynkę, ten właśnie Popper i Chucks. Właśnie nie wiem, czy inne animatrony też nie są też to wplątane. Ale ciekawe, czy my jesteśmy, a może my jesteśmy tą dziewczynką? Wątpię też wątpię. Choć nie wiem, może tak. Ju, matko, już się przestraszyłem. Ale nie jestem za często w kamerach, bo oni się tu pojawiają i jak się pojawią, to już mnie zniszczą. Nie mogę być aż tak długo w kamerach. Ale bardzo lubię design tego biura. Takie przyjemne, te pomarańczowe ściany, prostokąciki. Takie przyjemne. Ciekawe, co na tych kartkach jest. Nie wiem, może coś chcę zapamiętać. Tu ma kartę. Tu chyba jakieś coś do wstępu. To mógł tutaj wejść. Tylko do biura. To z tego, że nigdzie nie ma drzwi. To z tego. I chyba nie stać na te drzwi. Poszedł? Poszedł. Jest! Udało się! Boom! I tylko dwa razy umarłem. Idziemy! Run, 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 yeah! To samo mówi co ostatniej nocy. Dziwne. Ej, to samo mówi co w tamtej nocy. To głupie trochę. Chyba do tej nocy nie będę dodawał napisu. Chyba. A może? Nie no, dodam. Dobra, tam. Bye bye i do następnego odcinka. Bye!